Człowieku, PiS władzy nie odda nawet za cenę krwi Polaków, 8 gwiazdek. Jak pan tak będzie myślał, to rzeczywiście PiS nigdy władzy nie odda. Jeżeli się idzie na wojnę z przekonaniem, że się ją przegra, to może lepiej rzeczywiście w domu zostać. Ja nie zamierzam w domu zostać, ja zamierzam pójść na tę wojnę polityczną oczywiście i PiS pokonać. Jeżeli ma pan inne zdanie, to ma pan inne zdanie. Ja na pewno zrobię wszystko, żeby ten PiS pokonać i pana też do tego zachęcam. Proszę pojechać do Przasnysza, tam jest taki zatwardziały elektorat pisowski, że może warto przedstawić im nasze programy i wizję Polski bez skorumpowanych polityków. Bardzo chętnie. Natomiast pamiętajcie Państwo o jednym i to też bardzo często powtarzam. W takich miejscach, to jest to obok przedszkole i właśnie myślałem, że pani na mnie krzyczy, ale to nie na mnie. Jak dobrze. W takich miejscach, gdzie mówimy, tam jest zatwardziały elektorat PiS, twierdza PiSu, tam już się nic nie da zrobić i tak dalej. Pamiętajcie, że to nie jest tak, że tam jest homogenat wyborczy. Ja pamiętam, jak jeździłem po Polsce przez 8 lat przed wyborami prezydenckimi, ludzie często mówili, proszę pana, tutaj mieszka 1500 osób. 1000 rzeczywiście głosuje na PiS, ale te 500, które nie głosuje na PiS, jest kompletnie zapomniane. Nikt się nami nie interesuje, bo cały czas słyszymy tylko, że jesteśmy tą ziemią, gdzie rządzi PiS i tutaj w ogóle nie ma, nie mają nic do roboty, nikt tu nie przyjeżdża, nikt się nie zajmuje. Nie. Również w takich miejscach jest mnóstwo ludzi, którzy gdyby się zmobilizowali, to zdecydowaliby oni w wyniku tych wyborów. I wy tych ludzi znacie i wiecie, gdzie oni są. Więc ja mam do was prośbę, nie zajmujcie się wyborcami PiSu. Nie zajmujcie się nimi. Zostawcie ich. Zajmujmy się tymi, których jesteśmy w stanie pozyskać, z tych, którzy dziś mówią, nie głosuję, nie interesuje mnie to, nie idę na wybory, zawiodłem się, nie ma dla mnie propozycji, o tymi się zainteresujmy. To jest aż tak proste. PiSu nie sprowadzimy do zera i to się nie uda, więc nie poświęcajmy na to czasu. Nie kopmy się, marnując energię tam, gdzie nie trzeba. Zmarnujmy ją, czy zużyjmy ją tam, gdzie ona jest niezbędna i przyniesie zmianę. Bardzo was o to proszę.